A rząd zorganizował biały szczyt na temat służby zdrowia.
Mam instynkt samozachowawczy i w moim interesie jest przepuścić przez tę maszynkę konsultacji wszystko, co się da.
Premier spędził z uczestnikami całe 6 godzin i poprosił o 3 miesiące spokoju.
Bo wiem, że w kontrze, w konflikcie tego nie zrobimy.
Wychodzi, że jedną godzinę pobytu wycenia na 2 tygodnie spokoju. Panie premierze, może warto było wytrzymać od razu drugie tyle i byłoby całe pół roku spokoju.
I oczywiście no nie ma przymusu organizacyjnego. Liczę na Państwa także cierpliwość.
A to już coś. Może nawet Platforma napisałaby jakąś własną ustawę bez ściągania od poprzedników z PiSu? A propos ustawy, pamiętają państwo, jak kilka dni temu szef klubu PO tłumaczył, że ustaw zdrowotnych nie ma tylko dlatego, że zepsuło się ksero? Chyba wciąż jeszcze nie naprawili. Oto przemawia minister zdrowia Ewa Kopacz, a po jej lewej stronie siedzi premier i zerka do jej dokumentów. Widać, mają tylko jedną kopię. Swoją drogą wystarczyło poprosić. U nas w redakcji ksero działa jak należy. Na biały szczyt byśmy użyczyli. A oto dowód, że to naprawdę sam szef rządu siedział obok pani minister. Czy jednak biały szczyt w ogóle ma sens? Dziennikarze zapytali o to szefa Naczelnej Izby Lekarskiej Konstantego Radziwiłła.
Liczba państwa obecnych na tej konferencji moim zdaniem jest dowodem na to, że to dobrze, że do tego spotkania doszło, dlatego że sprawy służby zdrowia są na pierwszym miejscu.
No gdyby liczba obecnych dziennikarzy rozstrzygała o sensowności jakiegoś wydarzenia, to niektóre konferencje prasowe Andrzeja Leppera miałyby pełne prawo do tytułu najbardziej sensownego wydarzenia dekady. A przecież to nie do końca prawda. Ale Konstanty Radziwiłł wykazał się taktem i to bardzo dobrze, tyle wokół nas agresji. Ale dzień szczytu wybrano fatalnie. Jak obliczyli naukowcy, to był najgorszy dzień w roku. Zima, wszędzie szaro, niskie ciśnienie. Jednym słowem deprecha. No i proszę spojrzeć na szefa Związku Zawodowego Lekarzy Krzysztofa Bukiela. Widać, że mu bardzo ciężko, to musi być wina pogody. Przecież niemożliwe, by nudziła go tematyka Białego Szczytu, czy też przemówienie pani minister. O proszę, widać, jak cierpiąco westchnął. A tu inny uczestnik Białego Szczytu w jeszcze bardziej jednoznaczny sposób pokazał, jak ciężko było mu przetrwać ten najtrudniejszy dzień w roku. Ale bądźmy wyrozumiali, przysypianie na ważnych spotkaniach to nie jest tylko nasza polska specjalność.
Nie ma to jak zdrowy sen, gdzie i kiedy, to nie ma znaczenia. Niedzielna drzemka Billa Clintona to prawdziwy sen sprawiedliwego. Były prezydent może spać spokojnie. W końcu teraz ciężko pracuje nie on, lecz żona Hillary.
Żeby tylko Billa Clintona nikt nie oskarżył o rasizm, przysypiał przecież w czasie przemówienia czarnoskórego obywatela USA. Dni mamy wyjątkowo senne i wielu z nas pije filiżankę kawy za filiżanką. Trzeba uważać, to może zaowocować nadmiernym pobudzeniem.
To była szefowa Krajowej Rady, obecnie posłanka PiS Elżbieta Kruk, która wpadła w dziwną nadpobudliwość i nie może usiedzieć na miejscu. Dobrze, że sejmowe fotele są na tyle duże, że można sobie pobrykać bez przykrych konsekwencji dla sąsiada lub sąsiadki. Ale takie ożywienie kawą skutkuje często nagłym spadkiem energii. Proszę spojrzeć, widać jeszcze ślady ożywienia, ale sił i woli do działania już brak. Pani poseł oklapła. Z własnego doświadczenia radzimy przynajmniej częściowo zastąpić kawę mocną herbatą, też pobudza, ale łagodniej. Tak, zimą nie ma co stawiać oporu rytmowi przyrody. Trzeba trochę zwolnić, oddać się refleksji. Wskazany jest kontakt ze sztuką. Oto w Sejmie wystąpił zespół ludowy, który szybko zyskał znakomitego widza w osobie Jolanty Szczypińskiej. A tak na marginesie, sądząc po uśmiechu pani poseł, jest teraz na etapie, który można nazwać jako pogodzenie się z okrutnymi wyrokami losu. Jesteśmy z panią, pani poseł. No a nasza giełda, zresztą nie tylko ona, ma za sobą burzliwe dni. Można nawet rzec wietrzne dni, bo wokół wieje. Nasz reporter zapytał więc Leszka Balcerowicza, w jakim stanie jest polska gospodarka, czy grozi nam jakieś niebezpieczeństwo.
Nie dokończyliśmy prywatyzacji, w związku z tym dużo przedsiębiorstw, że tak powiem, jest w rękach polityków. Bo własność państwowa to jest własność polityków. My wiemy na przykład po tym, co zrobiono z przystankiem Włoszczowa.
No to już jest skandaliczny brak wyczucia. Owszem, przed wyborami ta diagnoza miałaby sens, byłaby nawet oznaką mądrości i przenikliwości. Ale teraz, gdy nadeszła epoka fachowców, mówić o spółkach Skarbu Państwa jako własności polityków, to już granda. Sugeruje pan, panie profesorze, że takie osoby jak premier Tusk, wicepremierzy Schetyna i Pawlak zajmują się takimi mało ważnymi sprawami jak obsada spółek? Może jeszcze kłócą się o wpływy? My w to nie wierzymy, zbyt dobrze patrzy im z oczu. A w sondażach PiS trochę zyskał, a Platforma nieco straciła. Dlaczego?
Dzisiaj król jest nagi, szuflady puste, ministrowie zdenerwowani, spoceni. I to jest dzisiaj obraz 2 miesięcy rządzenia w Polsce.
Na pierwszy rzut oka pisowcy pocą się częściej niż platformersi, no ale to detal. Władza rzeczywiście męczy, wiąże się z nią mnóstwo obowiązków.
A trzeba stuknąć. O, to nie ma sprawy. Proszę Państwa, Wysoki Sejmie, otwieram.
Słyszeli państwo ten zmęczony oddech marszałka Komorowskiego. A tak przy okazji trochę pan marszałek wprowadził chaosu w nasze pojmowanie świata. Do tej pory myśleliśmy, że ludzie dobrze wychowani nie wypychają kieszeni marynarki mnóstwem drobiazgów. A tu proszę, Bronisław Komorowski nosi portfel w kieszeni tak jak my na co dzień, a przecież to potomek arystokracji. Tak, ta demokracja nas wszystkich ciągnie w dół. A wracając jeszcze do tezy, że ministrowie obecnego rządu są spoceni, tego nie wiemy, ale na pewno można zgodzić się z opinią, że są nieuczesani.
Wicepremier Pawlak wygląda na lekko zaspanego i z tą fryzurą też coś nie w porządku. Swoją drogą my słyszeliśmy z wysokich źródeł, że lider ludowców i minister gospodarki wcale nie jest zainteresowany utrzymaniem w polskich rękach rafinerii w litewskich Możejkach. No to już nie przelewki, to już i granie z polską racją stanu, mówimy to bardzo poważnie. A teraz o tym, że w polityce oprócz wiedzy, umiejętności, charyzmy i talentu trzeba mieć szczęście. Zobaczmy więc fragment rozmowy naszego reportera z Julią Piterą. Proszę posłuchać uważnie.
Ja chcę wierzyć w to, że zawinili urzędnicy, którzy przygotowywali techniczną stronę tego spotkania.
Mhm. No tak, ale jednak dyskusję prowadził premier, minister Kopacz.
Dlaczego ten pies postanowił zaszczekać właśnie wówczas, nie mamy pojęcia. Ponoć Napoleon, gdy przedstawiano mu generałów, mawiał: no dobrze, umie wiele, ma doświadczenie, ale czy ma szczęście? Ciekawe, czy premier Tusk też o to pyta swoich ministrów, a powinien, bo Julia Pitera może już mówić o małym pechu. Najpierw nie została pełnoprawnym ministrem, tylko jakimś pełnomocnikiem. No a teraz jej raport, zresztą wciąż tajny, okazał się niewypałem, bo przecież Mariusz Kamiński zachował stanowisko szefa Centralnego Biura Antykorupcyjnego. I dlatego w tym tygodniu naszą piosenkę dedykujemy właśnie pani minister.
Witam Państwa bardzo serdecznie. To naprawdę wielka radość. Wielka dama tańczy sama z wielką damą i gra czas. Na niedzielę zamówiła tort. Wielka dama, wielki gest. Przyszła dola i niedola. Przyszedł smutek, blady gość. Rozłożyli wachlarz pełen trosk. Zjedzą damie cały tort. Wielka dama znów tańczy sama, gubi czerwony szal. Cztery damy dla wielkiej damy, a dalej tańczy czas. Wielka dama smutkiem pijana, połyka złote łzy. Wielka dama, dumna i sama, w sukni z wilgotnej mgły.
To wszystko w Pulsie Tygodnia. Zapraszam na raport, na Puls Raport o 19:30. A żegnamy się chwilą zadumy nad tragedią polskich lotników, bo lotnicy w polskiej duszy zawsze zajmowali i zajmują szczególne miejsce. Do zobaczenia, życzę dobrej niedzieli i dobrego tygodnia.